Ja tutaj zebrałem ekipę chłopaków kanałów newsowych albo kanałów komentarii, którzy dyskutują o skamach na swoich odcinkach.
Z rana przesyłka od takiej angielskiej marki i produkuje zegarki.
To są rajstopy polarne. Daję wam minus trzydzieści procent na te rajstopy, więc girl.
Trzeba zrobić listę, ale rajdy też muszą być, bo to te rajdy odstraszą. Wszyscy się pod tym podpisujecie, tak?
Boję się, że to może się odbić rykoszetem po prostu.
I chuj.
Załóżmy, że mamy stary influencera, który reklamuje skamy. Jeżeli mamy zawodnika oszusta, to po prostu zostanie on federacji wyjebany.
Co kurwa?
Robię konkurs, do wygrania jest samochód.
To jest fabryka z Chin, która zajmuje się produkcją rzeczy do wybielania zębów.
Robimy najazd.
Co tam skurwysyny? Ja pierdolę.
Czekajcie chwilę, widzę, że jest Spysiński dołączył. Nie wiem, kto cię tu wpuścił, ale to został.
Żerują na biednych influencerach.
Ludzie wszędzie próbują znaleźć scam.
Co zrobić z tymi influencerami?
Do krzakobusa i do lasu.
Radykalny krok, ale wydaje mi się, że będzie najbardziej efektywny.
Natsu jest recydywą. Ona jest tego świadoma, tylko że tam każdy to robi, no to czemu ona ma nie robić? Będę miał postawiony zarzut przewodzenia zorganizowanej grupy przestępczej.
Pójdziemy do agencji detektywistycznej i znajdziemy coś na was, żebyście wy zobaczyli, jak to jest być osobą hejtowaną.
Co ty mi kurwa grozisz, kurwa?
Pizda w świecie, kozak w necie.
To może niszczyć karierę twórców.
Co ta frajerzyna powiedziała?
No kto by się spodziewał, nie?
Wersow z kraju spierdala, Wardęga łapią!